Siema, z tej strony Iga. Dzisiaj taki mały poradnik, nie poradnik, yy, po prostu nagrywam nową edycję trybu, boże, trybu z, też serwera yy, E A S H C, tak. Natomiast P V P jest E A S H C, niedawno wgrywałem amulety, czyli wczoraj, no wczoraj e, wgrywałem amulety, a teraz po tym właśnie robi, robili, robiliśmy tryb E S H C. Jak widzicie, jest już skończony. Pozdrawiam wszystkich, którzy grają na tych, na tym serwerze. Ym, o, ty. What the fuck? Lol. Takie shadery mam fajne. O, dużo graczy. Mm. Ośmiu. Dobra. Zacznijmy od tego. Administracja, jak widzicie, jest duża. Ta, mój nowy skin chomika. Jej. Ym, to jest helper, to jest helper, to jest cheat admin, to jest założyciel, właściciel technik. To jest, nie wiem, to, to jest admin chyba. Jestem admin. Yy, o. Merediga V I P a. Yy, tutaj są itemy na gildię, nie wiem, czy to jest... Oj. Bugują mi się. O. Shadery mi bugują. Yy, to takie fajne te są, moim zdaniem. Online jest osiem. O, amulet. Dobra. Myślę, że wejdziecie na ten serwer. Nie wiem, to by było troszkę krótkie do nagrywania. Jak coś, to jeszcze jakieś odcinki zrobię. Tylko piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Hej, cześć, nara. Pa.